Gdyby przyszło nam wymienić najlepszych bramkarzy w dziejach piłki nożnej, młodsi fani zapewne podaliby Ikera Casillasa, Gianluigiego Buffona czy Manuela Neuera. Nieco starsi Olivera Kahna, Petera Schmeichela, Petra Czecha. Patrzący na football nieco szerzej i interesujący się jego historią, nie zapomnieliby o Dino Zoffie, Gordonie Banksie czy przede wszystkim o Lwie Jaszynie. Jaszyn, jako jedyny golkiper, ma na swoim koncie złotą piłkę. W dodatku otrzymał ją w czasach, w których wybierano naprawdę najlepszego piłkarza na świecie, bez względu na jego medialność. Nikt nie ma wątpliwości, że był arcymistrzem w swoim fachu. Gdy jednak w 1963 roku odbierał statuetkę, z rozbrajającą szczerością wyznał:
Dziękuję za wyróżnienie, ale tu powinien stać Beara. To on jest najlepszym bramkarzem na świecie.
Jakim bramkarzem musiał być zatem Vladimir Beara, że w takich słowach wypowiadał się o nim wielki Jaszyn? Zapraszam na kolejny odcinek podcastowej serii Zapomniane Legendy, dostępnej w serwisach YouTube i Spotify na kanale nabramke.pl. Beara przyszedł na świat 2 listopada 1928 roku we wsi Zelowo-Sutinsko, położonej około 40 km na północ od Splitu, zamieszkałej przez tak zwanych chorwackich Serbów. Od małego wykazywał ogromne zamiłowanie do sportu i z wielką przyjemnością uprawiał wiele dyscyplin, zarówno tych drużynowych, jak i indywidualnych. Co ciekawe i mocno niepopularne, patrząc na kariery byłych piłkarzy, najwięcej czasu poświęcał na balet. Tańczył nie tylko podczas zajęć, ale i w trakcie codziennych obowiązków, na przykład podczas pilnowania kóz. Miał 13 lat, gdy jego rodzinny dom został spalony przez chorwackich ustaszy. Ten ultranacjonalistyczny ruch specjalizował się, choć wiem, że specjalizował się nie jest w tym przypadku zwrotem na miejscu, w mordowaniu Serbów. Rodzina Beary miała zatem sporo szczęścia, że w ogóle uszła z życiem. Po utracie dorobku przeprowadziła się do Splitu i tam młody tancerz z ogromnym zaciekawieniem przyglądał się treningom Hajduka. Miejska legenda głosi, że podczas jednego z nich rozgrywana była gierka wewnętrzna, podczas której kontuzji doznał jeden z bramkarzy. Musiał zejść z boiska, a wówczas Jozo Matosić, najbardziej szanowany zawodnik drużyny i jej przyszły trener, wskazał palcem na Bearę i powiedział:
Malutki, staj na chwilę na bramce.
Ten wykonał jego polecenie, a nieco później oczarował wszystkich swoją postawą. Nie pełnił roli statysty, popisał się kilkoma interwencjami, za które otrzymał gromkie brawa. Nie było zatem innej opcji. Tuż po zajęciach usłyszał:
Wiesz co? Przyjdź jutro na trening.
Oczywiście przyszedł i już po kilku dniach było pewne, że zostanie wyśmienitym golkiperem. Umiejętności nabyte podczas lekcji baletu oraz tysięcy godzin uprawiania sportu nie poszły w las, a wręcz przeciwnie. Stanowiły dla niego przeolbrzymi handicap. Zdecydowanie przewyższał swoich konkurentów pod względem refleksu, elastyczności, gibkości czy wytrzymałości. Ponadto imponował skokiem dosiężnym, godnym najlepszych skoczków narciarskich. Szybko, bo w wieku niespełna 19 lat, zadebiutował w oficjalnym meczu pierwszej drużyny. We wczesnych latach swojej kariery nosił pseudonim, który na pewno pozostanie w pamięci fanów JWP. Koledzy wołali bowiem na niego Ero. Wziął się on z faktu, że Beara, będąc już zawodnikiem Hajduka, tańczył w sztuce pod tytułem
Era z innego świata.
Bez wątpienia był jaśnie wielmożnym panem. Gdyby grał w czasach pełnej komercjalizacji i transmisji telewizyjnych, zapewne znacznie więcej zarabiałby z reklam niż z samej gry w piłkę. Kobiety oglądałyby mecze nie dla widowiska, ale dla samego Beary. Jestem żonaty, z moją orientacją seksualną jest wszystko w porządku, ale muszę podkreślić, że był nieziemsko przystojny. 184 cm wzrostu, atrakcyjna budowa ciała, krucze włosy i południowe rysy twarzy. W bramce prezentował się niezwykle dostojnie, a same interwencje wykonywał w bardzo efektowny i widowiskowy sposób. Przez takie połączenie oraz swoją przeszłość w balecie zyskał wiele ciekawych pseudonimów. Przytoczę kilka z nich. Mistrz elegancji, Czarna Pantera, akrobata pola bramkowego, fruwająca baletnica, baletnica o stalowych dłoniach. Nie ma wątpliwości, że do wielu parad dodawał od siebie efekty specjalne, typowo pod publiczkę. Przez to zdarzały mu się, rzadko bo rzadko, pewne wpadki, których uniknąłby bez podejmowania prób przekombinowania. Bądźmy jednak szczerzy. Nie było, nie ma i nigdy nie będzie bramkarza, któremu nie przytrafiły bądź nie przytrafią się babole. Beara rozegrał tyle fantastycznych meczów, wybronił tyle zmierzających do jego świątyni piłek, że nie sposób wszystkich zliczyć. Napastnikom rywali często odbierał ochotę do gry. W dalszej części tego podcastu podam przykłady jego nadludzkich interwencji.
Moją pewność w bramce, sposób, w jaki byłem w stanie łatwo złapać piłkę i moją technikę oswajania uderzeń zawdzięczam treningom u Barby Luki. Wymyślił proste ćwiczenie, które często wykonywaliśmy. Zmuszał mnie do łapania małej piłki, wielkości piłki baseballowej. Dzięki temu później znacznie łatwiej było mi złapać piłkę normalnych rozmiarów.
Barba Luka, o którym wspomniał Beara, to jego trener w Hajduku, Luka Kaliterna. W ekipie z nadmorskiego miasta nasz bohater rozegrał 308 spotkań, z czego 136 na najwyższym szczeblu rozgrywkowym w Jugosławii. W tych 136 meczach dał się pokonać zaledwie 139 razy. Jak na te czasy, czyli lata 50. poprzedniego stulecia, jest to fantastyczna statystyka. Miejmy na uwadze, że wówczas padało bardzo dużo goli, a wyniki, które dziś określalibyśmy mianem hokejowych, były w piłce nożnej na porządku dziennym. Jego znakomita postawa walnie przyczyniała się do sukcesów chorwackiej ekipy. Hajduk z Bearą w bramce trzykrotnie sięgał po Mistrzostwo Jugosławii. Czy jednak przez wszystkich ludzi związanych z tym klubem był należycie szanowany? Niestety nie. Jak powiedziałem na wstępie, pochodził z rodziny Serbów zamieszkujących chorwackie tereny. Choć sam w spisie powszechnym uznał się za Chorwata, nie brakowało tych, którzy wypominali mu pochodzenie. Wiadomo, jak napięte stosunki międzyludzkie panowały w byłej Jugosławii. Przecież nawet dziś, pomimo podziału na niepodległe państwa, gdzieniegdzie na Bałkanach wciąż bywa gorąco. A Beara grał tuż po II wojnie światowej, więc łatwo sobie wyobrazić, jak świeże były rany po krwawych wspomnieniach. Sam zapewne miał w głowie obraz swojego spalonego domu. Niektórzy, nawet ci z najbliższego otoczenia Hajduka, mówili na niego z pogardą Vlaj. W maju 1955 roku wystąpił w wygranym 4-0 meczu Jugosławii z Włochami. Po powrocie do kraju został trafiony w twarz kawałkiem węgla, wystrzelonym przypadkiem z lokomotywy, przez co wylądował w szpitalu w Sarajewie. Spędził w nim kilkanaście dni, podczas których koledzy z Hajduka zgotowali sobie emocje w końcówce sezonu, przegrywając 2 z 3 ostatnich meczów. Beary w szpitalu nikt z klubu ze Splitu wówczas nie odwiedził. Tuż po opuszczeniu szpitalnych murów na własną odpowiedzialność wystąpił w starciu ostatniej kolejki rozgrywek, które Hajduk musiał wygrać, chcąc zapewnić sobie Mistrzostwo Jugosławii. Wygrał 5-1 z FK Radniczki. Był to ostatni mecz naszego bohatera w białych barwach.
Na posezonowej ceremonii prezes Marko Markowina podziękował osobiście niemal wszystkim swoim zawodnikom. Niemal wszystkim, bo pominął Bearę. To nie był pierwszy raz, gdy golkiper został przez niego niezauważony. Sam doskonale zdawał sobie sprawę, że jego dyspozycja przyniosła drużynie wiele punktów, więc i jemu należą się podziękowania. Nie wytrzymał i zapytał wprost.
Dlaczego po raz kolejny mnie ignorujesz? Jesteś tylko zwykłym bramkarzem. Takich jak ty mamy tu wielu. Gdybyś nagle przestał grać, nikt by za tobą nie tęsknił.
Beara nie mógł znieść tego upokorzenia. Szybko spakował manatki i dołączył, wbijając jednocześnie szpilkę swoim byłym pracodawcom do Crvenej Zvezdy. Z klubem z Belgradu świętował jeszcze więcej sukcesów niż w Hajduku. 4 mistrzostwa i 2 puchary kraju. Z czerwoną gwiazdą na piersi wystąpił w sumie 174 razy, w tym 83-krotnie w meczach ligowych, a w nich raptem 81 razy nie był w stanie zastopować piłki po strzałach rywali. Na własne żądanie nigdy nie pojechał jednak z czerwoną gwiazdą na mecz do Splitu. Czy wynikało to ze strachu przed podrażnionymi kibicami? Absolutnie nie. Powód jego decyzji podam za kilka minut, podsumowując ten odcinek. Czy jak prorokował to Markowina, po Bearze w Hajduku rzeczywiście nikt nie tęsknił? Tęskniono i to bardzo. Bez niego na kolejne krajowe mistrzostwo czekano w Splicie przez 16 długich lat. Myślę, że nikomu nie trzeba tłumaczyć, że odpowiednie ustawienie muru przed egzekwowaniem przez rywali rzutu wolnego często jest kluczem do zapobiegnięcia utraty bramki. Wielu było takich, którzy z niego rezygnowali, po czym szybko ukrywali twarz w dłoniach, a następnie pokornie wyciągali piłkę z siatki. Beara twierdził, że mur mu przeszkadza, bo w ten sposób koledzy zasłaniają mu piłkę, zatem nakazywał im się rozejść i pilnować w tym czasie zawodników drużyny przeciwnej. Dzięki swojemu nadludzkiemu refleksowi i skoczności mógł sobie na to pozwolić. Nie sprawiało mu różnicy, z jakiej odległości egzekwowany był stały fragment gry. Znakomite występy w klubowych barwach były oczywiście dla Beary przepustką do reprezentacji Jugosławii. Zadebiutował w niej w 1950 roku, a już w trzecim swoim występie oczarował cały piłkarski świat. 22 listopada 1950 roku był najmłodszym zawodnikiem, który wybiegł na murawę stadionu Highbury na mecz Anglia-Jugosławia.
Zdecydowanym faworytem tej potyczki byli oczywiście synowie Albionu, którzy do tej pory na własnej ziemi zawsze wygrywali z ekipami z kontynentalnej części Europy. Niemal 61,5 tysiąca kibiców zgromadzonych na obiekcie Arsenalu było zatem świadkami historycznego spotkania, bowiem ich ulubieńcy zaledwie zremisowali 2-2. Największe wrażenie na nich, na dziennikarzach i samych brytyjskich piłkarzach zrobił Vladimir Beara. Bez niego ekipa Jugosławii zapewne wracałaby do domu z bagażem kilku goli. Posłuchajcie fragmentów relacji Mike'a Payne'a.
Kibiców ogarnęło fałszywe poczucie bezpieczeństwa, gdy po 35 minutach Anglia prowadziła przekonująco 2-0. Bramkarz Jugosławii, Beara, niegdyś tancerz baletowy, wkrótce pokazał swoją zwinność. Po stracie gola w 41 minucie na 2-1 Anglia desperacko próbowała potwierdzić swoją wyższość w pierwszej połowie i gdyby nie występ Beary w bramce, to by to zrobiła. Trzy razy w ciągu 3 minut fruwał w bramce po uderzeniach Wilfa Maniona oraz główce Johnny'ego Hancocksa. Próby ataków w drugiej części meczu też nie przyniosły skutków. Na pół godziny przed końcowym gwizdkiem drużyna Anglii zanikła. Zainspirowana postawą Beary Jugosławia nagle przejęła inicjatywę. W 78 minucie ostatecznie doprowadziła do zasłużonego wyrównania. Pod koniec spotkania na jej bramkę znów sunęły ataki angielskich zawodników, którzy jednak udawali się pod pole karne przeciwnika tylko po to, by podziwiać kolejne fantastyczne interwencje najlepszego piłkarza tego spotkania.
W brytyjskich gazetach można było doszukać się wielu podobnie brzmiących relacji. Beara zrobił wrażenie na absolutnie wszystkich oglądających jego show, podczas którego w bramce dokonywał nadludzkich rzeczy. Obronił 13 strzałów określanych mianem groźnych oraz 6 takich, po których piłka nieuchronnie zmierzała do siatki. Napotkała jednak na swojej drodze golkipera nie z tej planety. Z uwagi na tak niebywały występ nadano mu pseudonim Vladimir the Great, czyli Włodzimierz Wielki. Beara był uczestnikiem 3 mundiali. Co prawda w 1950 roku musiał pogodzić się z rolą zmiennika bardziej doświadczonego Srtana Mrkuszicia i mecze oglądał z perspektywy ławki rezerwowych, jednak 4 i 8 lat później miał już status niepodważalnej gwiazdy swojej ekipy.
W Szwajcarii w 1954 roku testowano nowy format rozgrywek. 16 drużyn zostało podzielonych na 4 grupy. W grupach dwie drużyny otrzymywały status rozstawionych, a pozostałe nierozstawionych. Papierowi faworyci rozgrywali mecze tylko z ekipami pozornie słabszymi. Trzeci grupowy mecz w formie bezpośredniego barażu rozgrywać miały tylko te ekipy, które zgromadziły tę samą liczbę punktów. Jugosławia trafiła do grupy z rozstawionymi Francją i Brazylią oraz Meksykiem. Podejrzewano, że zakończy swój występ na turnieju zaraz po dwóch porażkach. Tymczasem w starciu przeciwko Francji Beara skutecznie bronił dostępu do swojej bramki, zachował czyste konto, a jego koledzy zdołali strzelić jednego zwycięskiego gola. Mecz z panującymi, bardzo rozdrażnionymi wicemistrzami świata był już sztuką jednego aktora. Rodriguez, Gigi, Julinho oraz Baltazar mierzyli się z fruwającą baletnicą w sytuacjach 1 na 1. Każdy z nich co najmniej raz przegrał z bramkarzem te pojedynki. Beara w ciągu 120 minut meczu i dogrywki dał się pokonać tylko raz – Gigiemu. Zakończony sensacyjnym wynikiem 1-1 bój okazał się przepustką do jeszcze bardziej sensacyjnego wyjścia Jugosłowian z grupy. W ćwierćfinale nie dali jednak rady przyszłym triumfatorom, Republice Federalnej Niemiec, przegrywając 0-2. Na kolejnym czempionacie w Szwecji, w szalonych starciach grupowych przeciwko Szkocji, Francji i Paragwajowi dał sobie wbić 6 goli. Jego ekipa zgromadziła 4 punkty i wyszła z grupy. W meczu o półfinał znów na jej drodze stanęli zawodnicy RFN, którzy wygrali 1-0. Ten pojedynek Beara oglądał z ławki. Największy sukces w narodowych barwach świętował na Igrzyskach Olimpijskich w Helsinkach w 1952 roku. Jugosławia dotarła do finału, w którym musiała uznać wyższość złotej jedenastki reprezentacji Węgier, przegrywając 0-2. Po latach Beara, zapytany o najwspanialsze wspomnienie ze swojej kariery, wskazał właśnie na ten mecz. Przy stanie 0-0 obronił rzut karny wykonywany przez wielkiego Ferenca Puszkasza. A przecież galopujący major nie zwykł marnować jedenastek.
Do piłki podszedł Węgier. Przez głowę przeszła mi tylko jedna myśl. To koniec. Ferenc popatrzył w mój lewy róg, ja wychyliłem się w tę stronę, po czym bez zastanowienia rzuciłem się w prawy. Dotknąłem piłki dłonią, co wystarczyło. Obroniłem karnego samego Puszkasza.
Inne starcie przeciwko Węgrom, przegrane przez Jugosławię 2-4, rozegrane 11 października 1959 roku, było ostatnim meczem Beary w kadrze narodowej. Nie zrezygnowano wówczas z niego ze względów sportowych. Główną rolę odegrała polityka. Bramkarz skorzystał z możliwości wyjazdu do klubu zagranicznego, czym zamknął sobie drogę do kadry. Wyjechał do Niemiec, gdzie w ciągu 5 lat reprezentował barwy Alemanni Aachen, Viktorii Köln oraz Freiburgera FC. Jego reprezentacyjny licznik zatrzymał się na 59 występach. Jego życie po życiu, jak często mówi się o czasach po zakończeniu przez zawodników piłkarskiej kariery, również kręciło się wokół piłki. Został trenerem i pracował w klubach w Niemczech, Holandii, Austrii i oczywiście Jugosławii. W latach 1973-75 pełnił funkcję szkoleniowca reprezentacji Kamerunu. Później na stałe osiadł w Splicie, mieście, które z całego serca uwielbiał, a które na to uczucie odpowiadało z jednej strony miłością, a z drugiej nienawiścią. Miłością, bo pamiętano, jakie cuda przed laty wyprawiał w bramce Hajduka. Nienawiścią, gdy wypominano mu serbskie pochodzenie oraz fakt zamienienia Hajduka na Crvenę Zvezdę.
Hajduk to moja największa miłość. Miłość, która jak każda prawdziwa i szczera ma wiele pięknych, ale i mniej pięknych chwil. Miłość, która przyspiesza bicie serca, ale także zaciska się boleśnie w skurczu.
To właśnie ze względu na miłość do Hajduka zawsze odmawiał gry przeciwko niemu. Będąc nawet po 50., przychodził na treningi swojego ukochanego klubu i zakładał się z bramkarzami o to, że obroni więcej rzutów karnych niż oni. Rzadko przegrywał. Podczas wojny na Bałkanach w latach 90. poprzedniego stulecia znów doświadczył tego, co kilkadziesiąt lat wcześniej. Ponownie w wyniku zbrojnych działań spłonął jego dom. Z pomocą przyszli kibice Hajduka. Zorganizowali zbiórkę, a następnie odbudowali budynek. W wywiadach o czasach minionych często ubolewał nad tym, jak bardzo zmieniła się piłka.
Mój czas był czasem romantycznej piłki nożnej, czasem dryblingu i atrakcyjnych bramek. Taktyka wciąż nie jadła piłki nożnej. To styl gry na mundialu w 1962 roku, a następnie w Anglii w 1966 roku zapoczątkował nową erę w piłce nożnej. Teraz piłka nie jest już najważniejszą rzeczą w grze.
Na krótko przed śmiercią przebył kilka udarów. Zmarł w nocy z 10 na 11 sierpnia 2014 roku w wieku niespełna 86 lat. Jego pogrzeb, a raczej miejsce pochówku, wywołało niemały skandal. Beara, wedle życzenia swojej żony Jadranki, spoczywa na cmentarzu katolickim w Splicie. Problem w tym, że były bramkarz był zagorzałym i praktykującym wyznawcą prawosławia. Często pielgrzymował do prawosławnych świątyń, a gdy na rok przed swoją śmiercią otrzymał od jednego z arcykapłanów dyptyk, stwierdził, że to najlepszy prezent, jaki kiedykolwiek został mu podarowany. Po ceremonii pogrzebowej pojawiły się głosy, że jego ciało powinno zostać przeniesione na cmentarz prawosławny. Dyskusję zakończyły słowa prawosławnego arcykapłana Slawoljuba Kneżewicia.
Pewne jest, że Wladimir chciałby zostać pochowany zgodnie ze swoimi zwyczajami. Ale teraz nie ma sensu przeszukiwać jego kości. Ważne, aby po prostu spoczywał w pokoju.